Jak mówisz, będzie co?
A co mówiłam?
Prawdziwe nagranie.
Prawdziwe nagranie, no. Trochę mięsa, trochę szynki, trochę polędwiczki.
To jest.
No, trochę na H, trochę na P.
No a nie.
Tylko on, e, on, e, on, e.
<laughs> Bułkę bez bibułkę.
Tak.
I tak nasze dżemerki wyglądają. Wpadłem do rodziców, no i zobaczcie, jest sezon na truskaweczki. Piękne truskaweczki.
Mam to już ukradł.
Mamcia już ukradła. A, już. I zrobimy dżemik. Prosty przepis, fajny. A mamy truskawki na dłużej. Zapraszam. Przygotowałem sobie piękny garnek. Rodzice pięknie komentują. I tu mamy nasze truskawy. Truskawy lądują do zlewu. Płuczemy zimną wodą. Szypułkujemy, czyli zdejmujemy to i wrzucamy do gara. I tutaj widzicie, moi kochani, teraz wycinamy ładnie i wrzucamy do garnka po dokładnym umyciu. Potem wstawimy go na napalnik i dodamy cukier i żelfix. Hop. Jak coś się nam brzydkiego trafia, wycinamy. Myjemy z szypułkami, dlatego, żeby łatwiej było nam osączyć te truskaweczki. Ja też odczekałem chwilę, odczekałem chwilę, żeby ona, woda z nich ładnie obciekła. Mamy dwie kobiałki. Mm. Więc powtarzamy tą akcję.
Już, synku, zrobiłeś?
Już ostatnia kobiałeczka.
Pokazuję Bastek jak taki bez żarcia.
Jak co? Jak co?
Tego, co tam wyrzucił tego psa.
No.
Są schroniska.
Mm.
Dałby parę groszy i oddał do schroniska. To w kurwę jebany przywiązał go do drzewa w lesie i tam go te, ktoś go znalazł, wiesz, i przywiózł do tych animalsów.
Mm. O, to dobrze, że znalazł. To, to bydlak jakiś.
Ale czemu tak ty dużo niszczysz tych truskawek, chłopie? A ja to zrobię.
<laughs> Trzeba było robić, a nie?
Wyjdź stąd. Uciekaj. Daj ty.
Się, ko się kończę.
Idź ty, chłopaku, zobacz, jak to się robi.
Jak?
Zobacz, synku kochany, najdroższy.
Hop.
Hop.
Nie, nie kurwa obrzynasz, tylko
No.
to są drogie pieniądze wyrzucasz. Zobacz, ile już tu na, na, najebał.
Tam są, tam zepsute były. Trzeba...
<laughs> Kurwa. Ja cię tu zaraz przeszkolę. O. A on napierdala kroi. Milioner kuźwa się znalazł. Matko Boska, co za rozrzutność. Kto cię tego nauczył? Ja cię tego nie uczyłam, Bastuś. Takiego dziadostwa.
A idziesz.
A idź z cholero. To napierdala już na pół kilo odrzucił.
Te truskawki już wstawię, nie?
Tak, proszę pana.
I tamte dorzuc- będziemy dorzucać, jak te będą się...
A te dopóki się roz, za, zatregolo, to już będą te zrobione.
No, zatregolo się i będą zrobione.
Ok?
Okej, obej. Opa. Także lecimy na kucheneczkę i wstawiamy na delikatny ogień, tak?
Na razie na, na, nie na ten palnik.
No na tamten.
Nie, tu.
Szósteczka. W skali do dwunastu. Okej. No i jak widzicie, szefowa mnie pogoniła. I teraz pokażę, jak dokładnie się... Gdzie czubeczek?
Tu jest nóż z czubeczkiem.
Tak? Hop.
I hop, i, i odpad jest taki, a twój odpad to proszę pokazać, jaki był.
Już jest w tym, w recyklingu.
No, to jest, było pół truskawki. O, twój odpad to był taki.
O, ale ja zjadałem te drugie pół.
No, tak, zjadałeś.
<laughs>
A tu się robi czubeczek, hop.
Tak jest. Ach.
A nie tak jak mój syn marnotrawi.
Czubeczek, hop.
Ja nauczona oszczędności. Pięcioro dzieci mam, to wiem, co to znaczy pieniądz.
O, tak.
Trzeba każdą złotówkę oszczędzać było.
Piękne truskaweczki, będzie dżememerek. A tu już wstawiliśmy, o. Ładnie, pięknie. Zaraz dosypiemy. Są dwa kilogramy.
Dobrze, że zauważyłam, bo by połowy w śmietniku było.
No właśnie. Cała sytuacja uratowana. Truskawki powoli łapią nam temperaturę. Dodajemy na kilogram około stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu gram. Każdy wedle swojego uznania. Można już dodać, jak zaczynają one puszczać, puszczać powolutku sok.
Można od razu wyturlać w misce i cukrem rzucić.
Można też, jak mama podpowiada, wyturlać w misce.
W misce hop, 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 nisko i one się obtoczą dookoła i, i wrzucasz do gara i każdy ma swój sposób.
Tak jest.
To na to, to tam nie ma.
Jakiś ściśle.
My ładnie dosypaliśmy. I niech się dzieje magia teraz, dżememerowa. Oczywiście pamiętamy, że jeszcze mieliśmy trochę i dorzucamy w trakcie, proszę.
Czemu nie ty mieszasz, tylko czymś?
Bo kazałaś patykiem tą stroną, ja się słucham.
Kłamiesz, kłamiesz, chłopie, dawaj to mi.
Słuch.
Nie rób tu mi kichy. Nie rób, nie rób kaszany.
Nie ma... O, widzisz, kazałaś patykiem mieszać.
Boże, jakiego mnie stworzyłeś, takiego mnie masz. Ja jestem perfekcyjna gosposia, nie tam taka byle jaka.
No to, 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 to...
Ja bym w takim bałaganie nie mogła nawet pracować.
Ja też. Ale cóż,
A ty jesteś po tatusiu, to tobie to nikt nie przeszkadza.
takie to życie.
Moja Monisia to we mnie się udała i Beata.
Monisia i Beata i Iwonka i Oliwka się udało.
Nie, Iwona to jest taka podobna do ciebie.
Oj!
Oliwia też.
Oj!
To w tatusiu.
Tatusia.
Zobacz, jak fajnie. A nie, a nie, a nie kijem szturchasz i szturchasz.
O, jak. A widzisz? Się nie zrozumieliśmy po prostu.
No. No. Ucz się, ale to byś sam pomyślał, że patykiem się kurwa w garnku nie miesza.
<laughs>
Te, te przekleństwo wytnij. O matko boska.
To co drugie muszę wyciąć twoje słowo, kunia bunia.
No tam nie ma tyle, tylko raz.
Pięknie, tak, tylko raz.
No to puść.
Puszczę, puszczę, w niedzielę o siódmej, jak zawsze.
Z przekleństwami proszę nie puszczać.
Nie be, przekleństwa powycinamy. Tak?
Tak.
Tak jest.
Przecinki porobić proszę.
Przecinki będą. Mu, jaka ładna tutaj, proszę bardzo, proszę.
Pauzę. Pauzę.
Proszę bardzo. Hop.
O, mm, o cholera.
<laughs> Opa! Rodzinnie. Bierzemy teraz i pamiętamy, żeby mieszać. Jak pięknie truskaweczki puściły nam wodę od razu. To, to jest dopiero sztos.
To jest poezja.
Mm. Mm. Mm, mamę!
Nie, nie sztos.
Ależ to pyszne!
To, co mama robi, to jest wszystko pyszne.
Mm, mm, mm. Teraz muszę poczekać, żeby dodać żelfix, bo babcia nie dodaje, więc trzeba zrobić to po cichu. Wysłałem babcię, żeby przygotowała miskę, a ja już mam porozrywane po cichu w kieszeni, słuchajcie, i posypujemy delikatnie.
Zgodnie z tym, co jest na opakowaniu. Jest na jeden kilogram napisane jedna paczuszka, więc powinienem od razu mieszać, ale chcę wam to nagrać. Oj. A nie chcę, żeby mnie babcia nakryła, bo widzieliście, tu nie ma lipy. Pełna <laughs> perfekcja. Truskawki jak nam się zagotują. Truskawki jak się nam zagotują. Oj. Co, mamuś?
Się boję, że wykipi z tego garnka.
Ja tu pilnuję. Weź mi tą miskę, <laughs> przygotuj.
Weź, syncio.
I słoiczki.
To musi się podgotować co najmniej godzinę.
Ja wiem, ja wiem.
Musi tego trochę odparować.
Trochę odparuję. Ale pyszne.
Ja się nie wiem,
No i ostatnia paczka trafiła. Udało się. <laughs> Ja, mówię wam, podwójna przygoda. Jak się z rodzicami gotuje. Tu się nam trochę grudek porobiło, ale one się rozpuszczą spokojnie. To jeszcze się pogotuje, tak jak wspominaliśmy, około godziny do pełnego zagotowania i truskaweczki się nam rozpadną. Po czym dobre piętnaście minut i patrzymy, jeżeli chcemy mieć e, takie, takie kawałeczki truskawek, no to zostawiamy, tak jak lubimy, nie? Ja lubię mieć takie nie do końca rozgotowane, także, a można nawet to zblendować i, i nie mieć żadnego farfocla, jak to babcia mówi. Ok, zostawiamy to, przygotujemy teraz słoiki.
Józef zawsze przesadza.
Hopa, hopa.
Szklanka.
Mm. Szklanką będziemy nalewać czy łyżką?
Oczywiście, że o to, o to, to, to wymyśliłeś. To mi się zarąbali na śmierć. Maczku.
Chodzi mi o łyżkę taką do rosołu.
Nie, absolutnie. Ma być szybko i zgrabnie.
Tak jest. Wrzątek. Dobra, dobra, nie musi być aż tak pod kurek.
Wiesz, abym ja pierwsza sobie mierzyła, ile to ma być. Okej.
Mm.
Zakręcaj. Pokrywki masz przygotowane?
No tutaj to chyba tak.
To jest brudne.
A! A!
I tak powtarzamy, zakręcamy, odkręcamy. Możemy wekować albo tak odkładamy w ciemne, chłodne miejsce.
Dla pewności trzeba wykować. Proszę. Weź mi podstawić następny słoik. Staw, kuźwa!
Bo, Boruś.
Byłam łyżką ułożyła.
Załóż. Połóż.
Odłożyła.
Trzeba wytrzeć teraz, co? Czy nie?
Idź, idź stąd.
To wszystko przez?
Przez Józka.
Najważniejsze znaleźć winnego.
Kurwa, najlepiej jak ja sama robię. Kogo nie ma w domu.
Ty, bo, bo ja mam taki duży pojemnik.
I tak pięknie widzicie.
Seba.
Na co ten pojemnik duży?
Żeby ciebie włożyć tam.
Idę stąd.
Kurwa, aby...
A tutaj Domiś już nie wytrzymał. I już se smaruje. Ole.
To mi się jak mało, to słoik se otwórz i następny już. To jest zrobione.
Uwaga, będzie opinia.
Jest zrobione dla ciebie.
Gryź i mów, czy dobry.
Jak babcia robi, to jest wszystko.
Bardzo dobre.
A widzicie, dobre. A oto mamy efekt końcowy. Ło, jak nam się zawekowało. Zobaczcie, jak pięknie. Hops. Najlepiej świeża bułeczka. I teraz właśnie tak. Pięknie. Upsa. <laughs> Hmm, hmm, hmm.